Przysłuchując się tutaj dyskusji na temat budżetu, no, kilka uwag zgłosić do tego, co Państwo, nad czym żeście dzisiaj radzili. Proszę Państwa, jakoś takie ogromne zdumienie mnie ogarnęło, kiedy lekką ręką ściągnęliście 1 000 000 złotych z oświaty. Chciałbym mieć takie głębokie przekonanie, że Komisja Oświaty dostała sprawozdania od dyrektorów szkół ze sprawozdań finansowych. Państwo żeście to przeanalizowali, stwierdziliście, że w wielu pozycjach te wydatki są za duże i w związku z powyższym istnieje taka możliwość, żeby te wydatki zredukować. Z wiedzy, jaką mam i z doświadczenia z pracy tej komisji, no mogę przypuszczać, że takiej analizy głębokiej żeście Państwo nie przeprowadzili. Czyli nie wiadomo, po odejściu dzisiaj od tego stołu nikt z Państwa nie potrafi powiedzieć, czy będziecie wyłączać prąd, obniżać temperaturę w szkołach, zwalniać ludzi, czy nie będą się odbywać zajęcia pozalekcyjne. Być może takie rzeczywiście i możliwości istnieją, ale Państwo tego dzisiaj, śmiem twierdzić, nie wiecie. Poza tym tutaj radny Tabor zwraca uwagę na to, że wydatki przeznaczone na kanalizację, na sieć wodociągową są strasznie niskie, jeśli przeliczyć to na metry. Panie radny Chowy, tam są w uchwale podane metry, o które panu chodziło. Natomiast przyjęliście wyjaśnienie burmistrza, że to są wydatki na poziomie udziału własnego. Zakładamy, że sięgniemy po fundusze zewnętrzne. Nikt z Państwa nie zapytał, po jakie fundusze sięgniemy, jakie mamy szanse, żeby po te fundusze sięgnąć.
No właśnie nie wiemy.
Odpowiem Państwu, że żadne. To znaczy, że do 2013 roku na wodociąg i na kanalizację nie przewiduje się już żadnych środków. To są jedyne źródło, gdzie można dostać dofinansowanie na poziomie 70%. Istnieją możliwości z wojewódzkiego funduszu, ale tam jest dofinansowanie rzędu 50%, a Państwo nie uchwaliliście takich kwot na te zadania. Czyli śmiem twierdzić, odnoszę takie wrażenie, że uchwaliliście przed chwilą ogromnej klasy fikcję. Poza tym zadłużeniem.
Czy pan Stańczyk ma zamiar nas karcić tutaj radnych?
Nie, nie, absolutnie. Ja chcę to zakończyć pewnym...
Bo może bardzo prosimy, ale mówię konkretnie pan mówi, skąd by pan brał na...
Bardzo konkretnie. Ja myślę, że są bardzo, bardzo konkretne uwagi, po przyjacielsku w zasadzie wypowiadanej i jako mieszkaniec tej miejscowości.
Rozumiem, ale widzę, że tak pan na nas tutaj tak karcąco, a żeście zawalili na to, a tamto.
Nie, nie, ja...
Proszę bardzo, merytorycznie się ustosunkować.
To są moje po prostu uwagi jako mieszkańca i osoby, która trochę się w tej dziedzinie orientuje.
A gdzie pan był cały poprzedni rok? Gdzie pan był, że to nie sygnalizował pan radny?
Proszę mi pozwolić, panie przewodniczący, dokończyć.
No ale, no nie, no proszę powiedzieć, gdzie pan był cały poprzedni rok, że to nie sygnalizował nam? Pierwsze słyszymy, co pan teraz tu do nas mówi. Ale proszę bardzo, niech pan...
Proszę, no, proszę Państwa, są komisje, Państwo żeście nad tym przecież pracowali. Poza tym odnośnie zadłużenia, proszę Państwa, ustawione jest w momencie, kiedy ten budżet był przygotowywany, to słyszeliśmy wszyscy o znakomitej kondycji gminy na poziomie zadłużenia 30 kilku procent. Teraz uchwaliliście zadłużenie na poziomie 50%.
Nie wiem, nikt z Państwa tego tematu nie poruszył, że te wskaźniki, które nas obowiązują, to będą przez najbliższe 2 lata, a potem Regionalna Izba Obrachunkowa ustawi poziom zadłużenia dla poszczególnych gmin indywidualnie. Co będzie, jeśli ustawi poziom maksymalnego zadłużenia gminy Nowy Wiśnicz na poziomie 50%? To znaczy, że nie będzie już żadnych inwestycji, że to, co żeście planowali w wieloletnim programie, to nie będzie realizowane. Nikt z Państwa nie zwrócił uwagi, że w budżecie mamy budowę przedszkola. No, prowadzenie tak dużej inwestycji przy takich wydatkach, no, budzi moje, nie fachowca, ale moją taką wątpliwość. A Państwo widzę, że takich wątpliwości żeście nie mieli.
Ale pan prezes mądry jest i to wszystko pan wie, jak co gmina. Teraz wszystko pan wie.
Tyle jeszcze raz Państwu naprawdę życzę dobrego roku.
No.
Mam nadzieję, że na tematy Wiśnicza jeszcze nieraz porozmawiamy.
Teraz wszystko pan.
Liczę na to, no, że nie będę postrzegany jako osoba, która chce tutaj cokolwiek zamieszać, bo nie mam takiej intencji. Natomiast angażowałem się i angażuję, i angażował się będę dalej w sprawie Wiśnicza, tyle że społecznie w tej chwili. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego na nowy rok.
Bardzo proszę, żeby wysłuchać też moje stanowisko w tej sprawie. Gro tych spraw, które pan Andrzej Stańczyk podniósł tutaj, dotyczy oświaty. Z wiadomych powodów żona pana Stańczyka, również moja żona jest nauczycielką. Wszyscy dbamy o oświatę, ale jest granica, kiedy można ciągle zwiększać wydatki w oświacie. I ta granica nie może być co roku przesuwana o kolejny milion do przodu. Dlatego w oświacie również muszą nastąpić oszczędności. I czy to się podoba, czy się nie podoba,
Ale w administracji można.
to muszą nastąpić w administracji, panie radny Tabeł również, po raz trzeci powtarzam.
Można, ale tu jest zapisane.
I będą te oszczędności.
Tu jest zapisane, panie burmistrzu.
I teraz, no dobrze, już trzeci raz to powtarzamy.
Jak powtarzam, jak piszemy przesuną oszczędności, to
Ja to przynajmniej panu, a pan nie słyszy. Proszę państwa, zatem jest granica
a naprawdę trzeba budować przyszłość.
i budujemy. I w tej chwili klasy średnio w naszej gminie mają po 15 osób. Proszę znaleźć, przejść po wszystkich ościennych gminach i znaleźć taki poziom komfortu, jaki świadczymy naszym dzieciom. Jest to naszym zadaniem i jest to naszym obowiązkiem i robimy to, ale muszą być wprowadzone oszczędności. Proszę Państwa, poczynając od oszczędności energii, a kończąc na oszczędnościach etatów. Proszę Państwa, szczególnie będę starał się zwrócić uwagę na oszczędności w godzinach nadliczbowych. Dokonałem analizy z całego roku godzin nadliczbowych nauczycieli w szkołach. I nie zgodzę się na to, żeby z godzin nadliczbowych w szkołach nauczyciele mieli ponad 1,5 tysiąca dopłaty do pensji.
A inni mają pół etatu, albo w ogóle nie mają płacy.
A inni nauczyciele nie mają w ogóle
Albo na pół
prac. Dlatego o takie oszczędności chodzi i to jest ten milion zdjęty. I dlatego szukamy oszczędności, bo tam też musimy znaleźć. Kwestia pozyskania funduszy zewnętrznych. Proszę Państwa, jest komórka w urzędzie i nie będę wchodził w kompetencje tej komórki, kieruje nią pani Renata Kierepka. Przypomnę, że był taki czas, kiedy pan Andrzej Stańczyk był zastępcą i miał powierzone te zadania i również kierował tym obszarem. W tej chwili z przyczyn, no powiedzmy sobie, organizacyjnych, od co najmniej 2 lat to zadanie pełni pani Renata Kierepka. Z dużym skutkiem pozyskuje fundusze i to ona ma za zadanie zdobywać pieniądze dodatkowe, pieniądze zewnętrzne na wspomaganie realizowanych przez nas inwestycji. Tak w przypadku kanalizacji, tak w przypadku wodociągów, jak i przedszkola. Jeżeli mówimy o przedsięwzięciach, a tak tutaj było pytane przez pana Chodura, to wymieniłem również Centrum Historycznego Wiśnicza, do którego to obszaru od pewnego czasu staramy się o pozyskanie środków na wsparcie budowy szkoły. Ja usłyszałem w wypowiedzi pana Andrzeja Stańczyka tutaj głosy z kampanii wyborczej, że szkołę się długo buduje. W Wiśniczu. Nie boję się tego tematu.
Ale ja nic takiego nie powiedziałem. Ani jednego słowa na temat szkoły.
W podtekście tak, że kolejna budowa, czyli przedszkole, będzie realizowana tak jak szkoła. To było w podtekście. Proszę Państwa, tu szkołę w Wiśniczu świadomie byłem namawiany przez mojego zastępcę, ja nie boję się tego powiedzieć, żebym w ogóle nie realizował tego zadania. Tak było, bo nie udało się zdobyć środków pieniężnych, środków pomocowych i pan Andrzej przyszedł do mnie i wtedy mówi, nie budujmy, zostawmy w ogóle na etapie, tak jak było fundamentu. Niestety szkoła stoi, a może na szczęście szkoła stoi i mam nadzieję, że uda się ją w przeciągu najbliższego czasu, ja myślę, perspektywa 1,5 roku najdłużej skończyć i oddać. I znowu komfort się poprawi i znowu będą lepsze warunki dla naszej młodzieży. I równocześnie, patrząc na sytuację w przedszkolu, tutaj, w tym przedszkolu, które nie ma podstawowych elementów do funkcjonowania, nie ma kuchni hacapowskiej spełniającej wymogi hacapów, nie ma prostych rzeczy nawet jak separator tłuszczu z kuchni. Mieści się w starym, dawnym budynku ośrodka zdrowia. W tym przedszkolu mamy nasze dzieci. W tym roku adaptowaliśmy sąsiedni budynek do czasu, kiedy nie budujemy przedszkola. To, co zrobiliśmy, jest naszym udziałem i tam również staramy się o pozyskanie środków. Będziemy to z pełną determinacją wykonywać Niestety, panie Andrzeju, już w tym momencie bez ciebie taką decyzję podjąłem, że w nowej kadencji nie będziesz zastępcą. Rozumiem być może twoje rozczarowanie, ale to prawo i kompetencja burmistrza. I informuję również, że w ramach oszczędności, publicznie to mówię, nie zamierzam w najbliższym czasie obsadzać tego stanowiska.